Siemanko widzowie, zaczynamy nową serię. Mam nadzieję, że wam się będzie podobała. Idziemy na przygodę do naszych przyjaciół i do króla. Więc lecimy. Ojejku, o, może się uda w końcu. Może się uda. Najpierw idziemy do mojego najlepszego kolegi. Najlepszego. Tylko trzeba się tutaj wspiąć. O, cześć panie Misiu. Jak się nazywasz? Mam na imię pan Miś, tak jak już powiedziałeś. Pamiętaj, że trzeba dzisiaj iść do króla. Tak, tak, wiem, ale nie zdradzajmy jeszcze całej atrakcji, okej? No dobra. Także lecimy dalej. Idziemy do Sówki. O, tam jest Sówka. Widać ją może trochę. Sówko, Sówko, przyleć tu. Już, już lecę, już lecę. Niu. O, muszę tutaj. O, może się oprę. Cześć, Sówko. Cześć, Misiu. Jak się nazywasz? No, ja jestem Misio, a ze mną jest muzyczny Ludek Gamer. To jest najlepszy kanał pod słońcem, więc warto subskrybować. Dzisiaj lecimy do króla, co ty na to? Okej, okej, ale może nie w dzisiejszym odcinku. Nie w dzisiejszym odcinku raczej nie będzie u króla, bo ja jeszcze mam dużo spraw do załatwienia, więc musisz sobie sam radzić, przykro mi. No dobra, ale w następnym odcinku będziesz, tak? Tak, tak, obiecuję. Okej, to lecimy do kolejnych przyjaciół. Lecimy, lecimy, tu już jest piesio i ptaszek. Cześć, chłopaki. Cześć, cześć. Dobra, lecimy do króla. No niestety my też nie możemy, bo my mamy już jeszcze dużo książek do przeczytania i dużo spraw do załatwienia, więc może kiedy indziej. No dobra, no to ja wtedy lecę do Dinusia, ok? No dobra. Lecę, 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 lecę do Dinusia, szybko, szybko do Dinusia trzeba lecieć, szybko trzeba lecieć do Dinusia, o, tam już widać Dinusia, widać go, szybko, o, mega hop. Cześć, Dinuś. Cześć. Mam nadzieję, że tobie będzie się podobała seria.
Tak, będzie mi się podobała, ale mam tobie coś do powiedzenia. No, co takiego? Bo to trochę takie podejrzane. Nie uważacie, widzowie? No, jest taki mały problem, bo widziałem na naszych kamerach, że ktoś nas chce napaść. Co? Nie, nie może napaść nikt na nasze Pluszakowo. To jest najlepsze miasto pod słońcem. No niestety, ale musimy się z tym liczyć. Już szybko, muszę do króla. Do króla muszę lecieć, szybko. No i już prawie jesteśmy u króla. Musimy jeszcze tylko tu przyjść. Przejść musimy. O, i nasz król jest. Królu, bo jest mała sprawa. Jaka? No bo zaatakowali. Dinuś mówił, że ktoś nas napadł na nasze Pluszakowo. No niestety, no to miało być przyjemnie, ale będzie tak średnio, więc zaczynamy wojnę pluszakową. Subskrybujcie kanał Muzyczny Ludek Gamer, żebyśmy wygrali tą wojnę pluszakową. I żegnam. Pa, pa!